Oczekujemy, to już jest maj, że będzie się coś działo. Bo już w tym momencie powinno się coś dziać. Pamiętamy, że w pierwszym budżecie obywatelskim zrealizowano boisko, bardzo potrzebne boisko przy szkole, ale było jednocześnie funkcjonujące dzisiaj jako boisko środowiskowe. Kiedyś tam był zwykły plac ze szlaką i dzieci rzeczywiście nie mogły cokolwiek robić, grać w piłkę, rozwijać się, czy prowadzić zajęcia WF-u. Dzisiaj boisko jest, służy całej dzielnicy. W ramach zadań ogólnomiejskich mieliśmy to szczęście, że na naszej dzielnicy też jeden z projektów wygrał, bo zostało otwarte i funkcjonuje hospicjum. To też jest, chcę tu właśnie pokazać, uwypuklić, że to są działania nasze, mieszkańców, bo nam oddano poprzez budżet obywatelski możliwość wyboru inwestycji dla całego miasta i dla naszej dzielnicy. I myśmy to zrobili. Myślę, że dzisiaj wszyscy są z tych rozwiązań zadowoleni. Wykonaliśmy w ubiegłym roku kolejnego wyboru, już za wyższą kwotę 100 tysięcy złotych. Padła propozycja od mieszkańców, padła propozycja, żeby wykorzystać ten teren nad rzeką. Ja przypomnę, że ten teren nad rzeką tuż przed wiaduktem, przed przejazdem kolejowym na lewo należy do miasta. On dzisiaj jest zarośnięty, taki trochę zaniedbany, zapomniany, może tak, ale jest tam bardzo duży potencjał. Grupa inicjatywna, wśród której ja byłem, tam było kilkanaście osób, po